Trzeba uczciwie przyznać, że 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wieluniu przebiegał w dość nerwowej atmosferze, a to wszystko oczywiście z powodu pogody i bardzo silnego wiatru, jaki tego dnia towarzyszył kwestującym w mieście wolontariuszom, ale też organizatorom imprezy, której epicentrum miało znajdować się w miejskim parku wraz z główną sceną, na której miały z kolei odbywać się koncerty. W parku zamiast muzyki huczał tylko wiatr, było mnóstwo połamanych gałęzi, ale też jedno duże drzewo wyrwane przez wichurę dosłownie z korzeniami. Mimo to atmosfera była gorąca, wolontariusze nie poddawali się i tak kwestowali na ulicach miasta.
Jasiek gra drugi raz, a Jagódka pierwszy.
Aha. Czy mama musi jakoś specjalnie zachęcać, czy oni sami z własnej woli zostali?
Jaśka przygoda zaczęła się tym, że leżał w szpitalu. Obok leżał Marcin, który jest tutaj głównym sztabowcem wieluńskiej orkiestry i zaraził go i teraz nie muszę go zachęcać, sam jest chętny i pomaga.
Mhm. A pani może kiedyś kwestowała też?
No ja niestety nie.
Ale najważniejsze, że dzieci kwestują, to jest bardzo ważne.
Tak i mam nadzieję, że będą tak wspierać do końca świata i o jeden dzień dłużej.
Pan liczył, ile ma pan tych drobiazgów?
52 zł.
52 zł się uzbierało, tak?
Po 20 groszy i po 10.
No to waga tych puszek natychmiast się zwiększy.
No, chyba.
Ja drugi rok.
A ja pierwszy.
Drugi rok, tak? I dlaczego tak dla orkiestry?
W sumie to trudno powiedzieć, zawsze chciałem.
Aha.
Zawsze słyszałem o tym w telewizji i jakoś tak, no ciągnęło mnie po prostu.
Aha. Czyli po prostu warto pomagać, tak?
I chcemy po prostu wspierać organizację, bo uważamy, że jej działania bardzo pomagają.
Aha. Kochani, jak się kwestuje w ten bardzo, bardzo brzydki dzień, bo właściwie nie ma ludzi w mieście, jak wy zbieracie?
Tak naprawdę chodzimy i jeżeli ktoś jest, to zazwyczaj dają.
Aha.
Zdarza się, że na przykład ktoś się zatrzymuje samochodem.
Aha, to wtedy podchodzicie, tak?
Tak, to znaczy to wtedy na przykład po prostu sami przy nas praktycznie się zatrzymują.
Mhm. Jak dzisiaj poszło to kwestowanie na orkiestrze?
My już kwestujemy od 10 stycznia wspólnie z uczniami naszego zespołu szkoły i przedszkola w Komornikach i myślę, że poszło bardzo dobrze, bo puszka prawie pełna.
Czyli tak zwana puszeczka stacjonarna, tak?
Dokładnie, puszka stacjonarna. A zaangażowanie uczniów, rodziców, nauczycieli, wszystkich było bardzo duże.
Chęć we mnie się obudziła, że no trzeba pomóc, nie tylko wrzucać do tej puszeczki, tylko trzeba z nią też pochodzić.
Trzeba pomagać. Aha. No, dzisiaj wyjątkowo nieprzyjemna pogoda. Są w ogóle jacyś ludzie, czy byli?
No jak panowie są, to inni też się znajdą, prawda? No są, oczywiście, że są.
Inni też się znajdą, tak? Tak?
Trzeba szukać.
Mhm. No dobra, a no pan to już można powiedzieć bardzo doświadczony wolontariusz, tak? 6 lat to sporo.
No, z przerwami małymi, ale gdzieś tak będzie 6-7 razy, jak już chodziłem.
Aha. To jest tak, że samo to przyszło, czy ktoś zainspirował?
Nie, raczej sam.
Raczej sam, tak?
Mhm.
Aha. I co, puszki pełne?
Papierków nie słychać.
Papierków nie słychać?
Tak. Są pełne.
Są pełne, tak?
Tak.
Coś mnie chyciło i zacząłem chodzić, już mi się to spodobało, bo lubię pomagać.
Lubisz pomagać, tak? Nie tylko pewnie na orkiestrze, tak?
Nie tylko.
Mhm. No jak to dzisiaj wygląda, bo wczesnym popołudniem mamy właściwie puste miasto, tak?
Tak, tak.
No ale co, udało się coś zebrać?
A udało się dosyć dużo zebrać, dużo mi ludzi wrzucało i zimno trochę, ale warto, warto.
Do południa jednym z ważniejszych punktów 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy była wieluńska odsłona biegu Policz się z cukrzycą, którego trasę ze względów bezpieczeństwa ostatecznie zmieniono. Biegano zatem nie w Lasku Miejskim, ale szlakiem wieluńskiej kolejki wąskotorowej. W tym sportowym wydarzeniu wzięło udział 150 biegaczy, w tym nasz redakcyjny kolega Robert Kałuża, który także zarejestrował dla Państwa owo sportowe wydarzenie. Po raz 16 biegacze wspólnie promowali zdrowy tryb życia, ale przede wszystkim chcieli zwrócić uwagę opinii publicznej na niebezpieczeństwa, jakie niesie ze sobą cukrzyca. Środki zebrane podczas akcji posłużą także na zakup pomp insulinowych dla kobiet w ciąży. Przez wszystkie 15 edycji biegu udało się zakupić w skali kraju aż 195 pomp insulinowych dla kobiet w ciąży, w tym zeszłoroczna edycja pozwoliła nabyć 95 pomp, a podczas wieluńskiego biegu zbierano oczywiście pieniądze na orkiestrę.
Zebraliśmy z tego biegu blisko 4000, bo puszka z biegu została już podliczona.
Kluczowym elementem finału była oczywiście radiowa licytacja orkiestrowych gadżetów i serduszek. Tutaj także nie obyło się bez problemów, bowiem w pewnym momencie brakło prądu. Serduszka oraz złota karta zostały wylicytowane za 73 300 zł.
Pierwsze złote serduszko 7,5 tysiąca. Jacek i Ela, witamy Państwa bardzo serdecznie, miło Was słyszeć. Drugie złote 2500 zł, Fraszek Group. Trzecie złote 4700, Krakowskie 66. Przechodzimy do srebrnych serduszek. Jedynka srebrna 2000 zł, schronisko 4 łapy. Natomiast drugie srebrne 2100, Ewa i Damian. Trzecie srebrne serduszko 2500 zł, Ola i Julia.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu.
Wróćmy teraz ponownie przed Wieluński Dom Kultury. Sceny koncertowej ze względu na pogodę oczywiście nie było. Koncerty odbywały się w sali Domu Kultury. Nie było również światełka do nieba w tradycyjnej formie. Uczestnicy orkiestrowego koncertu zapalili jednak zimne ognie. Szkoda, bo miało być tak pięknie, a wszystko przez ten wiatr.
Joty szkiełkiem rejestrują przestrzeń, policja zatacza się w słońcu. Na moście Karola jest taka pora, że spotykają się wszyscy. Praga to miasto kelnerów, milionów małych knajp. Praga wieczorową porą kusi milionami lat.
Like I'm living the dream, my money. Like I got nothing to fear. I put my money where my mouth is. I don't care what your is. Money don't mean nothing to me. My money.
Wieltom jest tylko troszkę młodszy niż orkiestra, ale gramy nieustannie razem z wami, z tego się bardzo cieszymy. To jest dla nas duża satysfakcja. Co roku gramy pod batutą orkiestry. No a teraz z taką samą satysfakcją wręczamy właśnie czek dla dzieci via orkiestra po to, aby wspomóc dzieci, jeżeli chodzi o porady i leczenie okulistyczne. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie Wieltonowi, naszym darczyńcom. No i te czeki zostaną nam na długo w pamięci oczywiście. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy.
Sytuacja dzisiaj przez ten wiatr naprawdę jest nieciekawa i naprawdę jest dla nas trudna. Po pierwsze, jest mało osób na mieście i wolontariusze naprawdę nie mają gdzie zbierać. Mieliśmy problem z rozstawieniem naszej sceny mobilnej przez ten wiatr, bo w parku jest bardzo ciężka sytuacja, łamią się gałęzie. Namioty również były ciężkie do ustawienia, bo namioty są jak żagiel, tak? Co chwila nam się przesuwały, także stąd wszystko w Domu Kultury.
Stąd wszystko w Domu Kultury.
Liczba wolontariuszy również nam się ukróciła. Część z nich jest na kwarantannie. Dostajemy dzisiaj takie informacje, że część z nich jest chora. Mamy zwroty pustych puszek, bo wiadomo, jeżeli wolontariusze są na kwarantannie, nie mogą kwestować. Także no, tutaj ta liczba wolontariuszy też jest zdecydowanie mniejsza i dlatego tutaj liczymy na nasze eskarbonki. Link do tej eskarbonki jest na naszym Facebooku WOŚP Wieluń. Bardzo Państwa zachęcamy. Nie trzeba wychodzić z domu, wpłata tam jest banalnie, banalnie prosta, także bardzo tutaj prosimy o wsparcie.
Aukcje Allegro są do 14 lutego. Nie wszyscy, w zależności od aukcji, tak? Maksymalny termin aukcji to jest 14 luty.
I też tutaj zachęcamy, bo jeżeli ktoś, wiadomo, te serduszka, ich kwota naprawdę już jest bardzo wysoka. Zdajemy sobie sprawę, że nie wszystkich na to stać, ale proszę Państwa, fajne koszulki wośpowe, poduchy wośpowe, tak? Prace naszych lokalnych artystów, które normalnie można kupić za 2-2,5 tysiąca, w tej chwili na naszych aukcjach są po 200 parę złotych. Także naprawdę można nabyć bardzo fajne dzieła lokalnych artystów, rękodzieło, można wesprzeć też tutaj pracę dzieciaków, bo różne dzieci z różnych ośrodków też tutaj przekazywały swoje rękodzieło. Także zachęcamy Państwa bardzo serdecznie, weźcie udział w tych licytacjach. Wszystkie informacje na Facebooku WOŚP Wieluń.
Pomimo tak fatalnej pogody w Wieluniu znów ustanowiono rekord, bowiem na konto orkiestry wpłynie z naszego miasta znów więcej pieniędzy, które jak zwykle liczyli pracownicy Wieluńskiego Domu Kultury w siedzibie przy Reformackiej. Zebrano w sumie 204 357 zł, a to jeszcze nie koniec, bo do 14 lutego trwają aukcje internetowe, które już teraz osiągnęły wartość 12 483 zł. A zatem brawo Wieluń.